Przyszedłem do pawia, bo widzę, tu się pręży. Musiałem stanąć w cieniu, bo jest słońce. I tak troszkę to wszystko się w tym świetle rozmywa. Czy będzie lepiej widać, nie jestem pewny. Już podchodzi samiczka. Hej, hej. No co chciałem powiedzieć, chciałem mu złożyć gratulacje, bo no został ojcem. I tak sobie teraz staram przypomnieć, czy w zeszłym roku... Nie no, chyba w zeszłym roku, a już kurde nie pamiętam. Jezu, jak ten czas ucieka, lata lecą. I tak się teraz zastanawiałem właśnie, czy on w zeszłym roku już był ojcem, czy dopiero w tym roku pierwszy raz, ale chyba... No już nie pamiętam, czy mieliśmy jeszcze innego pawia, czy już nie. Boże, to wszystko leci. Wykluł nam się jeden mały. Jajek mamy jeszcze w inkubatorze chyba 6. Już pewnie jestem 6 albo 7 jeszcze jest. W jednym inkubatorku, bo to trzymam w takich małych inkubatorkach chińskich. I w drugim mam chyba też 6 albo 7 jajek. I to były włożone tydzień czy półtora tygodnia po tamtych. Czy nawet 2 tygodnie, bo to mam te włożone 10, a tamte 22, czyli nawet 12 dni jedne po drugich. Także jeszcze nam się będą kluły. Ale już samiczki jajka przestały nieść, już nie mam jajek od kilku dni. Wydaje mi się, że i tak sporo zniosły chyba 12-14 jajek. Czyli tak dosyć dobrze, bo jak wyszłoby po 7 na główkę, to jest dobry wynik moim zdaniem. No i myślę, że teraz sobie zrobią te 2-3 tygodnie takiej przerwy i ponownie zaczną nieść. No już wiadomo, już później nie będę tych jajek do inkubatora wkładał, już nie będę ich kluł, dlatego że zrobi się troszkę późno, bo to mamy no niby początek czerwca, ale jakby za tydzień zaczęły nieść, będzie już prawie że połowa czerwca, zniosą, by włożyć do inkubatora, to będzie połowa lipca, nim się to wszystko, a jeszcze zbiorę kilka jajek, to też troszeczkę potrwa, to będzie już koniec lipca, więc myślę, że nieco za późno na pawie. Niby to będzie środek lata, by się wydawało, ale koniec sierpnia, będą 4 tygodnie. Pawie nawet jeszcze nie dostaną żadnych piórek, a już zacznie się wrzesień, czyli wiadomo, chłodniejsze wieczory, coraz więcej deszczy, wilgoci, no i takie małe 4-tygodniowe pawie na pewno sobie nie poradzą. A później z dnia na dzień będzie coraz gorzej, dlatego że No potem już będzie do października szło, więc się nie oszukujmy, mogą być nawet i przymrozki nad ranem. Także musiałbym je potem trzymać cały czas pod żarówką i nie wiadomo kiedy wypuścić, także no już bez sensu, zresztą już tak pamiętam, że kiedyś już to przeżyłem, robiłem na początku, byłem taki podniecony tymi jajkami, tymi pawiami i chciałem każde jajko po prostu wykluć, bo szkoda było. A potem tak było, że one wszystkie mi na jesieni padały, więc nie będę tego robił. Pierwsze lęgi tylko zbieram. Później już jajek po prostu nie będę wstawiał. Chyba że wysiadła któraś z samic. W zeszłym roku siedziała jedna samiczka. Nie wysiedziała oczywiście jajek, ale to może dlatego, że jeszcze nie była na to gotowa. Może w tym roku właśnie zechce, to jak najbardziej jajka zostawię. Niech siądzie, bo wiadomo, że jeśli samica sobie wysiedzi, to jej i wychowa, bo jak będzie nawet i chłodno, to sobie siądzie na nich. Tu mamy, jak widzicie, suchy ten wybieg, tu jest częściowo i zadaszony, także na pewno nie będzie rosy, jak wyjdzie z nimi rano, jak to nieraz chłopaki wychodzą z kurczaczkami, także w nóżki <clears throat> nie będzie zimno, nie przeziębią się. Także myślę, że... Ojej, w żerdkę się zaczepiłem. Myślę, że tutaj by sobie z samicą pawie małe dały radę. No samczyk jeszcze jak to samczyk. Z tym ogonkiem jeszcze się będzie kręcił. Ja myślę, że jeszcze z miesiąc, potem zacznie te wszystkie pióra gubić. W sierpniu już na pewno nie będzie miał żadnego, będzie taki łysy, będzie wyglądał dosłownie jak samiczka. Ale minie miesiąc i tak już bliżej jesieni te piórka zaczną pomalutku na nowo mu rosnąć. Tak, żeby właśnie na ten okres taki maj, czerwiec był idealnie ten ogon wyglądał, powiedzmy jak teraz. No ładny ten samczyk z tym ogonkiem, bo ja nieraz sobie przyjdę, to mogę patrzeć i patrzeć na niego. Także tak to będą wyglądały nasze lęgi w tym roku. Tak jak powiedziałem, czekam jeszcze na kolejne jajka. Myślę, że dziś i maksymalnie jutro powinny się one już nam do końca wykluć. I zobaczymy, ile sztuk będzie. Oczywiście tam jedno jajko jest na pewno już niedobre, bo już widać, takie ciemniejsze się zrobiło. <clears throat> No i nie wiem, jak będzie z tymi kolejnymi, co były włożone. No już też blisko 2 tygodnie temu. Zobaczymy, ile tych pawi nam wyjdzie w tym roku. W zeszłym roku miałem bardzo mało. Kilka sztuk dosłownie. A już ogonek składa. O, już złożył. No i cóż, chcę pewno wskoczyć na grzędę sobie odpocząć, a ja mu tutaj przeszkadzam. A tutaj mamy tego właśnie małego pawia, o którym mówiłem. Ma jeden dzień. Tutaj akurat przy wodzie pije. No siedzi z kurczaczkami tymi, którymi się wykluwał. Tu obok niego jest uszak. Dwa uszaczki. Mi się teraz też wykluły. Też się bardzo cieszę. W zeszłym roku miałem tylko jednego uszaczka. Teraz już są dwa. Nie wiem, czy mi się go leci, żeby go jakiś wydobył i troszkę, no tylko to światła z kolei nie będzie, żeby go zobaczyć. Musiałbym go, może w ten sposób, tu bliżej żarówki, bliżej światła, będzie go lepiej widać. No, fajniutki. Taki spokojny jeszcze. Jeszcze nie ucieka jak niemowlaczek, nie wie, co się z nim dzieje. No ale fajnie, że wykluł się tak wcześnie. Jest duża szansa właśnie, że się normalnie wychowa. Jeszcze przed nim całe lato.